Witam cię, Polsko, w grudniową jesień. W moim życiu szaro-buro, a temperatura wrzesień. Kocham za wszystko, ja patriota. Pamiętam za dzieciaka bramki wydzielone z płota. Każdego ranka się w tobie budzę. Nie jestem dumny z tego, co tu robią służby cudze. Wysadzają tory, pozorują podpalenia. Chcą nastraszyć nas, Polaków, ale to i tak nic nie da. Pamiętamy swą historię, jak miliony krew oddało. Śmierć za śmiercią w imię Polski bohaterów nam zabrano. Wołyń, Katyń, no i Smoleńsk, ta historia się powtarza. Znowu Rosja, no i Niemcy, znowu wojna nam zagraża. Nie możemy liczyć na nic poza swoim potencjałem. Słowa przestały być ważne, polityczny cyrk poznałem. Nie widzę cię, Polsko, dziś tak jak wcześniej. Jestem bardzo wdzięczny tobie, że żyję dziś w wolnym mieście. Nie zabiorą nam ciebie, unijne kurwy. Te napływy imigrantów, każdy jeden pomysł durny. Nie widzę cię, Polsko, dziś tak jak wcześniej. Jestem bardzo wdzięczny tobie, że żyję dziś w wolnym mieście. Nie zabiorą nam ciebie, unijne kurwy. Te napływy imigrantów, każdy jeden pomysł durny.